Od wczoraj w Lesznie korki zyskały nową definicję po zamknięciu części skrzyżowania Alei Jana Pawła II z Konstytucji 3 Maja. Ruch tranzytowy skierowano objazdami. Większość ciężaru przejęła na siebie ulica 17 stycznia. Przejazd nią stał się równoznaczny z postojem i nerwami. Zdaniem radnego miejskiego Marka Ganowicza rozwiązanie z objazdem jest błędem. Ganowicz dziś oficjalnie zaapelował do władz Leszna o zmianę tranzytu krajową dwunastką w kierunku na Wrocław.
Dla samochodów wszystkich, od tirów zacząć, na drodze numer 12 tuż za lotniskiem przed ulicą Dożynkową, jako zalecany objazd w kierunku Wrocławia. I droga ta byłaby wiodła przez Dożynkową do ulicy Lipowej i potem w prawo 400 metrów do ulicy Leśnej, Leśną do Geodetów, Geodetów do Krzyżówki.
Inny miejski radny Sławomir Szczot oczekuje od samorządu Leszna modernizacji ulicy 17 stycznia. Nie teraz, lecz po remontach skrzyżowań.
Jest potężny ruch dużych ciężarówek. Ta ulica jest już, ma pewne spore nierówności, są załamania tej kostki. Czy po zakończeniu korzystania z tej drogi jako wyjazdowej, czy pan prezydent przewiduje przełożenie tej kostki, ułożenie jej na nowo? I jeśli tak, to w jakim terminie?
Prezydent Leszna zadeklarował dziś, że przygotowany zostanie alternatywny objazd krajowej dwunastki ulicami Dożynkową, Lipową, Leśną i Geodetów. W sprawie planów remontowych na ulicy 17 stycznia nie padły dzisiaj żadne deklaracje. Drobne prace brukarskie wykonano tam w ciągu ostatnich 2 tygodni, poprzedzających wzmożony ruch tranzytowy. Michał Wiśniewski, Panoramamedia.pl.